W grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku japońscy oficerowie ustawili kobiety w rzędach na ulicach Nankinu i fotografowali to, co im zrobili. Nie jako dowód zbrodni, ale jako trofea uśmiechali się do aparatu, pozowali obok ciał. I oto część, od której powinna ci krew zastygnąć w żyłach. To nie było tak, że żołnierze tracili kontrolę w chaosie wojny. Było to nakazane, wpisane w strategię wojskową, udokumentowane w oficjalnych raportach. Ale to nawet nie jest najgorsze. Ponieważ to, co za chwilę ci pokażę, ujawnia prawdę, którą historycy, rządy i akademie wojskowe próbowały ukryć przez stulecia. Systematyczne gwałcenie i publiczne egzekucje kobiet nie były zbrodnią wojenną, która zdarzała się podczas konfliktów. Była to sama w sobie broń wojenna, tak samo wykalkulowana jak zrzucanie bomb, tak samo strategiczna jak odcinanie linii zaopatrzenia. I dzieje się to nadal, w tej chwili. Do końca tego wideo zobaczysz trzy dowody, które fundamentalnie zmienią twoje rozumienie wojny. Po pierwsze, starożytny rzymski podręcznik wojskowy, który wyraźnie opisywał przemoc seksualną jako taktyczną metodę łamania morale wroga poprzez podbój jego kobiet. Po drugie, technika egzekucji zaprojektowana specjalnie, aby zmaksymalizować publiczne upokorzenie i rozprzestrzeniać terror szybciej, niż jakakolwiek armia mogłaby maszerować. I po trzecie, dowód na to, że każda główna armia w nowożytnej historii, aliancka, osi, radziecka, siły wspierane przez Amerykę, używała tej broni. Bez wyjątków. Jeśli to oglądasz, zaraz dowiesz się czegoś, czego nie uczą na żadnym kursie historii. Naciśnij subskrybuj teraz, bo będzie coraz mroczniej, a w przyszłym tygodniu ujawnię, jak współczesne armie wciąż szkolą się w tym pod innymi nazwami. Nie klikaj jeszcze, żeby odejść. Za dokładnie pięć minut pokażę Ci dokument, który dowodzi, że to nie było tak, że żołnierze tracili kontrolę. Było to zaplanowane, zatwierdzone i powtarzane przez dwa tysiące lat wojen prowadzonych przez ludzi. Pozwól, że pokażę Ci broń ukrytą na widoku. Wyobraź sobie mapę ludzkiej cywilizacji. Teraz patrz, jak podświetlam każdy konflikt, w którym udokumentowano systematyczną przemoc seksualną jako strategię wojskową. Starożytny Rzym. Średniowieczna Europa. Kolonialne Ameryki. Druga wojna światowa. Oba teatry działań.
Korea, Wietnam, Bangladesz, Bośnia, Rwanda, Kongo, Darfur, Syria, Ukraina. To już nie jest mapa. To konstelacja. Oto czego nie mówią ci na lekcjach historii. Wojenna przemoc seksualna nie jest efektem ubocznym. To nie są pijani żołnierze. To nie jest mgła wojny. Teoretycy wojskowości przez stulecia pisali o tym jako o taktycznej przewadze. Sun Tzu nie umieścił tego w sztuce wojny, ale rzymscy generałowie otwarcie o tym dyskutowali. Strategowie osmańscy to dokumentowali, japońscy oficerowie to fotografowali. I oto dlaczego ma to znaczenie właśnie teraz, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Organizacja Narodów Zjednoczonych monitoruje obecnie ponad dwadzieścia aktywnych konfliktów, w których systematyczna przemoc seksualna jest używana jako broń. Nie dwadzieścia odosobnionych incydentów. dwadzieścia całych stref konfliktu. Broń, którą opisuję, nie jest starożytną historią zbierającą kurz w muzeach. Obserwujesz, jak się rozwija w wiadomościach. Po prostu nie wiedziałeś, co widzisz. Ale oto, czego nikt ci nie mówi. Aby zrozumieć, dlaczego ta broń działa, musisz zrozumieć jej pokrętną logikę wojskową. A ta logika została udoskonalona dwa tysiące lat temu przez najbardziej sprawną maszynę wojenną w historii ludzkości. Cesarstwo rzymskie nie tylko podbijało terytoria, usuwało całe cywilizacje. I dokładnie zapisali, jak to robili. Psychologia podboju. Łamanie wroga bez oddania strzału. Otwórz dowolne tłumaczenie historii Rzymu Liwiusza. Możesz je kupić na Amazonie już teraz. I przejdź do mitów założycielskich. Znajdziesz coś, co powinno sprawić, że poczujesz głęboki dyskomfort. Rzymianie opowiadali historię o porwaniu Sabinek nie jako o tragedii, ale jako o strategii. Pozwól, że przeczytam ci faktyczny cytat. Młodzi Rzymianie, na dany znak, rzucili się, by porwać córki swoich sąsiadów. Większość została porwana przypadkowo, ale niektóre, szczególnie piękne, zostały zarezerwowane dla wiodących senatorów. Zwróć uwagę na język. Nadany znak, nie chaos, nie impuls, sygnał. To było skoordynowane. Ale oto, o czym twój nauczyciel historii nigdy nie wspomniał. Rzymscy dowódcy wojskowi pisali o tym otwarcie w swojej doktrynie strategicznej.
Logika była przerażająco prosta. Można pokonać armię wroga w bitwie, a oni się przegrupują, odbudują, wrócą po zemstę. Ich honor by tego wymagał, ale publicznie zgwałć ich kobiety, wymuś ciążę. Te dzieci nie mogłyby ubiegać się o ród swojego ojca. Linia rodowa została wymazana. Ciągłość genetyczna społeczności została przerwana. Nie tylko pokonałeś armię, usunąłeś ich przyszłość, a oto druga warstwa, która sprawia, że to jest jeszcze mroczniejsze. Nie chodziło o zaspokojenie seksualne. Chodziło o anihilację tożsamości. Rzymska teoria wojskowa opisywała to jako podbój podboju. Nie tylko zabierałeś ich ziemię, ale wchłaniałeś ich ludzi, zmuszając ich do noszenia rzymskich dzieci. Wyobraź sobie, że bronisz swojego miasta. Masz mury, broń, wyszkolonych żołnierzy. Jesteś gotów umrzeć w walce. Ale wróg nie atakuje twoich murów. Atakuje coś, czego nie możesz obronić mieczami. Twoją kulturę, twoją linię krwi, twoją przyszłość samą w sobie. To nie jest wojna. To jest psychologiczna anihilacja. I to działało. Cesarstwo rzymskie podbiło trzy kontynenty i przetrwało tysiąc lat. Inne potęgi wojskowe obserwowały. Nauczyły się, skopiowały. Pamiętasz ten wzór? Gwałt plus wymuszona ciąża plus publiczna ekspozycja. Pokażę ci, jak ta sama formuła powtarzała się w historii. Taktyki stawały się bardziej brutalne. Dokumentacja stawała się jaśniejsza, ale strategia identyczna. Rzym upadł w czterysta pięćdziesiątym szóstym roku N M A, ale ich podręcznik nie. tysiąc czterysta sześćdziesiąt jeden lat później, w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, jedna armia przyjęła tę strategię i ją uprzemysłowiła. To, co zrobili w Nankinie przez sześć tygodni, nadal plasuje się jako jedno z najgorszych okrucieństw w historii ludzkości. I udokumentowali wszystko. Gwałt w Nankinie, kiedy systematyczne stało się przemysłowe. Ostrzeżenie, to co zamierzam opisać, jest udokumentowane dowodami fotograficznymi, które nadal istnieją w archiwach trybunałów wojskowych. Kiedy siły japońskie zdobyły Nankin w grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, oficerowie nie tylko pozwolili na okrucieństwa, zorganizowali je. Żołnierze tworzyli rzędy, zmieniali się. A wielu oficerów fotografowało wydarzenia, wywoływało filmy i przechowywało zdjęcia w swoich osobistych kolekcjach. Wiemy o tym, ponieważ siły alianckie znalazły te fotografie po kapitulacji Japonii. Te obrazy zostały przedstawione jako dowody przed Międzynarodowym Trybunałem Wojskowym dla Dalekiego Wschodu.
Liczby są zdumiewające. Od dwudziestu tysięcy do osiemdziesięciu tysięcy kobiet zgwałconych w wieku od sześciu do osiemdziesięciu lat. I oto szczegół, który ujawnia, że była to strategia, a nie chaos. Po gwałtach żołnierze bagnetowali ofiary na publicznych ulicach i zostawiali ciała na widoku. Nie w zaułkach, nie ukryte, ale na głównych arteriach, gdzie tłumy musiały je widzieć. Niemiecki biznesmen John Rabe mieszkał w Nankinie podczas okupacji. Prowadził pamiętnik, możesz go przeczytać. Został opublikowany siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Horror w mieście jest nie do opisania. Ciała piętrzą się na ulicach jako publiczne ostrzeżenia. Kobiety krzyczą przez całą noc. To nie jest wojna. To jest systematyczny terror. Systematyczny. Użył dokładnie tego słowa. Ale oto, czego nikt ci nie mówi, to nie było unikalne dla japońskiej kultury wojskowej. Wiem, co myślisz. To była brutalna armia japońska, to było kulturowe, to było specyficzne dla tego konfliktu. Zatrzymaj się. Nie klikaj jeszcze, żeby odejść, ponieważ to, co zamierzam ujawnić w następnej sekcji, całkowicie rozbije tę wygodną iluzję. Mocarstwa alianckie postawiły japońskich oficerów przed sądem za te zbrodnie. Amerykańscy prokuratorzy nazwali je nieludzkimi i barbarzyńskimi. Sam prezydent Truman potępił te okrucieństwa. Zasady norymberskie zostały ustanowione częściowo w odpowiedzi na Nankin. A potem w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy siły alianckie wyzwalały Europę, zrobili dokładnie to samo. Mamy dokumentację szpitalną, mamy raporty wojskowe, a co najbardziej obciążające, mamy dowody, że dowództwo alianckie wiedziało, że to się dzieje i nic nie zrobiło. Wyzwolenie Berlina powinno być momentem sprawiedliwości. Zamiast tego stało się jednym z największych masowych okrucieństw we współczesnej wojnie. A twój podręcznik do historii prawdopodobnie nigdy o tym nie wspomniał. Wiem, że robi się niewiarygodnie mrocznie. Jeśli nadal oglądasz, to ewidentnie jesteś kimś, kto chce zrozumieć brutalne prawdy, które oficjalne historie próbują ukryć. Prawdziwa historia nie jest czysta. To nie są prości, dobrzy kontra źli. Upewnij się, że masz subskrypcję, ponieważ w przyszłym tygodniu ujawnię, jak współcześni strategzy wojskowi wciąż dyskutują o tych taktykach w tajnych doktrynach, używając tylko innej terminologii. Nazywają to operacjami psychologicznymi i degradacją morale.
Ale metody, rozpoznasz je. Teraz pozwól, że pokażę ci okrucieństwo, którego historycy wciąż nie potrafią w pełni przyznać. Wyzwolenie, które nim nie było, kiedy bohaterowie stali się sprawcami. Brytyjski historyk Antony Beevor spędził lata, badając radzieckie archiwa wojskowe, które zostały otwarte po zimnej wojnie. To, co znalazł, udokumentowane w jego książce Berlin tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć Upadek, powinno fundamentalnie zmienić nasze rozumienie drugiej wojny światowej. Szacuje się, że siły radzieckie zgwałciły dwa miliony niemieckich kobiet podczas okupacji Berlina i wschodnich Niemiec. Dwa miliony kobiet, znamy te liczby, ponieważ radzieckie szpitale wojskowe je udokumentowały. Dokumentacja szpitali berlińskich z lat tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym pokazuje ponad sto tysięcy przeprowadzonych zabiegów aborcji. sto tysięcy w jednym mieście w ciągu dwunastu miesięcy. Ale oto część, która czyni to zbrodnią wojenną na poziomie dowództwa, a nie tylko pojedynczych żołnierzy. Najwyższe dowództwo alianckie wiedziało. Personel w kwaterze głównej Eisenhowera udokumentował skargi od niemieckich cywilów, pracowników Czerwonego Krzyża, a nawet radzieckich oficerów, którzy byli zaniepokojeni tym, co widzieli. Raporty dotarły do najwyższych szczebli dowództwa alianckiego. A reakcja? Cisza. Nie wydano żadnych rozkazów. Nie wymuszono dyscypliny. Nie wszczęto żadnych śledztw. I nie chodziło tylko o Niemki. Gdy siły radzieckie posuwały się przez Polskę, Węgry, Jugosławię, kraje, które rzekomo wyzwalały, żołnierze tam też celowali w kobiety. Szacuje się, że dziesiątki tysięcy Polek, Jugosłowianek, które walczyły jako partyzantki u boku sił radzieckich. Psychologiczne przesłanie: wygraliśmy, teraz należycie do nas. Wszystkie. Tymczasem w Europie Zachodniej rozwinęła się inna forma publicznego gwałtu. Kobiety oskarżone o fraternizowanie z niemieckimi okupantami były wyciągane na place miejskie przez własnych sąsiadów. Golono im głowy, drzeono ubrania, paradowały ulicami, podczas gdy tłumy na nie pluły. Spójrz na te fotografie, spójrz na tłumy. To nie byli żołnierze, to byli zwykli cywile, matki, sklepikarze, nauczyciele, uczestniczący w rytualnym publicznym upokorzeniu. Przesłanie to samo co z Rzymu, z Nankinu, z Berlina.
Ciała kobiet są markerami terytorialnymi. Gwałcenie ich ogłasza własność. Wiesz, dlaczego tego nie ma w twoim podręczniku do historii? Ponieważ narracja powojenna wymagała wyraźnych bohaterów i złoczyńców. Alianci byli wyzwolicielami, oś potworami. Ta historia skomplikowała wszystko. Więc historycy to ukryli. Przez dziesięciolecia radzieckie archiwa pozostały zapieczętowane. Zachodni historycy wojskowi skupiali się na bitwach i strategii, a większość ocalałych nigdy o tym nie mówiła. Niektóre nie mogły, wiele popełniło samobójstwo. Teraz pewnie myślisz, dobrze, ale to była druga wojna światowa. Inna epoka, inne wartości, na pewno współczesna wojna nie. Zatrzymaj się, to co mam zamiar ci pokazać, wydarzyło się w latach dziewięćdziesiątych, w erze G P S, kiedy C N N nadawało na żywo, kiedy Organizacja Narodów Zjednoczonych miała na miejscu siły pokojowe, a oni używali obozów gwałtu, zorganizowanych placówek z harmonogramami. Współczesny podręcznik. Rwanda, Bośnia i zbrodnia wojenna, która nigdy się nie skończyła. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Międzynarodowy Trybunał Karny skazał Jeana Paula Akayesu, urzędnika z Rwandy, za ludobójstwo. Nie za zabijanie, za gwałt. Był to pierwszy raz w historii ludzkości, kiedy Międzynarodowy Sąd orzekł, że systematyczna przemoc seksualna może stanowić ludobójstwo. Świadectwa ujawniły coś, co powinno cię przerazić. Podczas ludobójstwa w Rwandzie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku ekstremiści Hutu nie tylko wykorzystywali przemoc seksualną oportunistycznie, oni ją organizowali. Świadkowie opisali, jak żołnierze nazywali to łamaniem woli oporu. Od dwustu pięćdziesięciu tysięcy do pięciuset tysięcy kobiet zostało zgwałconych w ciągu stu dni. Dzieci urodzone w wyniku tych napaści otrzymały konkretną nazwę – dzieci nienawiści. Nazwali je. Skategoryzowali je, ale Rwanda nie była wyjątkowa. Dokładnie w tym samym czasie w Bośni inna wojna używała dokładnie tej samej broni z jeszcze bardziej mrożącą krew w żyłach organizacją. Między tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym rokiem serbskie siły utworzyły obozy gwałtu, nieukryte placówki, nietajne operacje, obozy z ogrodzeniami, ze strażnikami, z harmonogramami. Świadectwa ocalałych i wyroki Trybunału potwierdziły, że te obozy miały jeden wyraźny cel – systematyczne zapładnianie muzułmańskich kobiet. Logika wojskowa, wymuszona ciąża, uczynienie biologicznie niemożliwym ukrycie tego, co się stało i uczynienie dzieci żywymi przypomnieniami.
które zniszczyłyby muzułmańskie struktury rodzinne. Podręcznik Rzymu, dwa tysiące lat później, ze współrzędnymi G P S i wszystkim. A egzekucje te były transmitowane w lokalnym radiu. Dowódcy opisywali w szczegółach, co zrobili konkretnym kobietom, a następnie publicznie je egzekwowali. Ciała stały się billboardami. Radio zapewniało, że wszyscy o tym usłyszeli. Czy widzisz teraz ten wzór? Rzym, publiczny gwałt i wymuszona ciąża, aby wymazać ród wroga. Nankin, publiczny gwałt i egzekucja, aby terroryzować opór. Berlin, masowy gwałt, aby zademonstrować całkowity podbój. Bośnia i Rwanda, zorganizowany gwałt, wymuszona ciąża, publiczna egzekucja, transmitowane, aby zmaksymalizować wpływ psychologiczny. Technologia się zmieniła, dokumentacja stała się jaśniejsza, ale taktyka identyczna przez dwadzieścia stuleci i oto prawda, której historycy wojskowości nie chcą przyznać. Każda armia, każdy naród, każdy sojusz w pewnym momencie historii użył tej broni. Legiony rzymskie, japońskie siły imperialne, radziecka Armia Czerwona, serbskie siły paramilitarne, nawet siły wspierane przez U S A w konfliktach, o których nie mówimy. Zapytaj, co wydarzyło się w wioskach, gdzie działały milicje wspierane przez Amerykę w Ameryce Środkowej, w Azji Południowo-Wschodniej. Nie chodzi o to, że jedna kultura jest bardziej brutalna, chodzi o samą wojnę. Wyrok skazujący A K S u w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w końcu ustalił, że systematyczna przemoc seksualna jest bronią wojenną w świetle prawa międzynarodowego. Teraz ją ścigamy. Mamy trybunały. Mamy dokumentację. Ale spójrz na to. Światowa Organizacja Zdrowia szacuje, że tylko w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy kobiet w strefach aktywnych konfliktów doświadczyło systematycznej przemocy seksualnej. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, w zeszłym roku, Ukraina to zgłosiła, Sudan to zgłosił, Etiopia to zgłosiła, Mjanma to zgłosiła. Ta sama broń, ta sama logika, ten sam cel. Zatem oto, czego się nauczyliśmy. Przez ponad dwa tysiące lat armie w każdej cywilizacji używały ciał kobiet jako broni wojny psychologicznej. Nie dlatego, że żołnierze stracili kontrolę, nie z powodu mgły wojny, ale dlatego, że to działa.
Publiczna przemoc seksualna w połączeniu z egzekucją tworzy terror skuteczniejszy niż jakakolwiek bomba. Rozprzestrzenia się szybciej niż jakakolwiek propaganda. Łamie opór dokładniej niż jakiekolwiek oblężenie, a dowody są przytłaczające. Rzymska doktryna wojskowa udokumentowała to jako strategię. Japońskie akta trybunałów dowiodły, że było to zorganizowane. Radzieckie i alianckie archiwa potwierdziły wiedzę na poziomie dowództwa. Międzynarodowe wyroki skazujące ustaliły to jako systematyczne ludobójstwo. Powodem, dla którego kobiety były publicznie gwałcone i egzekwowane podczas wojen, nie był seks. Nie była to nienawiść. To nie było tracenie człowieczeństwa przez żołnierzy w walce. Chodziło o wygraną. Strategowie wojskowi w historii uznali, że nie pokonuje się wrogów tylko przez zniszczenie ich armii. Pokonuje się ich przez zniszczenie ich woli bycia wrogami, przez wymazanie ich tożsamości, przez uniemożliwienie ich przyszłości. Ciała kobiet stały się polem bitwy, ponieważ gwałcenie ich wysyłało wiadomość, której miecze i karabiny nie mogły przekazać. Wszystko, czym jesteście, wszystko, czym moglibyście być, teraz należy do nas. I oto, dlaczego ma to znaczenie właśnie teraz? W końcu mamy międzynarodowe przepisy przeciwko tej broni. Możemy ją ścigać, możemy jej zapobiegać. Ale tylko jeśli uznamy, czym ona faktycznie jest. Dopóki będziemy nazywać systematyczną wojenną przemoc seksualną efektem ubocznym lub zbrodniami wojennymi popełnionymi przez pojedynczych żołnierzy, okłamujemy samych siebie, historię ocalałych. Jest to strategia wojskowa, dopracowana przez tysiąclecia, używana przez każdą główną armię, wciąż stosowana w konfliktach trwających właśnie teraz. Więc oto moje pytanie do ciebie. I chcę, żebyś naprawdę się nad tym zastanowił. Czy systematyczna przemoc seksualna powinna być ścigana z taką samą surowością, jak użycie broni chemicznej? Czy dowódcy na najwyższym szczeblu powinni ponosić takie same konsekwencje za nakazanie tych ataków, jak za nakazanie ataku gazowego? Wpisz swoją odpowiedź w komentarzach, a jeśli myślisz, ale nie możemy udowodnić, że dowódcy to nakazali, wróć i obejrzyj sekcję dwa. Mamy dokumenty. Jeśli chcesz zrozumieć, jak współczesne trybunały do spraw zbrodni wojennych faktycznie ścigają te przypadki i dlaczego tak niewielu dowódców kiedykolwiek staje przed sądem, obejrzyj ten film jako następny. Analizuję luki prawne, które pozwalają sprawcom uciec. Dzięki za obejrzenie czegoś tak mrocznego. To ważne, że wiesz. Subskrybuj, żeby nigdy nie przegapić, kiedy odkryję więcej prawd, których nie uczą w szkole.